Cześć, tym razem przedstawię Wam zestaw mobów zwierzęcych z drugiej serii figurek Minecraft. W tym zestawie mamy aż 6 różnych zwierzaków. Zacznijmy od najmniejszego. Jest to kura, chociaż według mnie wygląda bardziej jak kaczka. Ma szeroki dziób, szerokie nogi i duże skrzydła. No ale jest kurą. Pomimo tego, że wygląda jak kaczka, to jest fajnie wykonana. Jak widzieliście, rusza skrzydłami, a jej głowę możemy obrócić o 360 stopni. Kolejnym zwierzakiem jest ocelot, czyli taki ryś, tylko że żółty. U ocelota możemy obracać ogon o 360 oraz głowę. Nogi są natomiast nieruchome. Teraz czas na wilka, który jest już oswojony. Poznacie to po czerwonej obroży oraz białych pikselach wokół oczu. Pysk wilka możemy obracać o 360 stopni, rusza on także nogami oraz ogonem, ale już nie tak jak ocelot, tylko do boku. Kolejna w kolejce jest świnka. Przednie nogi świnki poruszają się tak jak u wilka, ale drugie są już zupełnie inne, mają dużo większy zasięg. Dzięki temu, że się tak zginają, możemy spokojnie posadzić świnkę na zakręconym ogonku, który jest z tyłu. Głowa oczywiście również obraca się o 360 stopni. Teraz mój ulubiony mob, czyli owca. Głowa obraca o 360 stopni, ale co najfajniejsze w tym zwierzaku, to jej nogi. Bawiąc się owcą, możecie się czuć trochę tak, jakbyście przybijali pieczątki. Można też nią ruszać na boki. Py, py. Spoko. Na koniec pozostała nam krowa, która również obraca głową o 360 stopni. Na górze możecie zauważyć małe rogi. Krowa porusza także nogami. Może tylko wyjaśnijcie mi, dlaczego ta krowa jest cała czarna. No może poza oczyma i uszami. Podsumowując, po raz kolejny jakość figurek Minecraft jest bardzo wysoka. Każda z figurek wykonana jest trochę inaczej, ma swój jeden specyficzny element, co uważam za naprawdę duży plus. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę. A jeżeli chcielibyście mieć ten zestaw mobów u siebie w domu, to link do produktu macie w opisie filmiku. Pozdro i do zobaczenia.